Szczęść Boże. Zbigniew Paweł Maciejewski. Jestem księdzem, a moje powołanie to pomyłka. Wiem, że brzmi to szokująco, ale proszę Cię, wytrzymaj dwie minuty. Posłuchaj tego, co chcę powiedzieć, a wszystko ułoży się w logiczną całość. Wydaje mi się, że mniej szokującą, choć może i mam nadzieję, że odkrywczą. Kiedy miałem siedemnaście lat, nawróciłem się. Swoje życie oddałem Jezusowi i bardzo szybko w moim sercu zrodziła się myśl, żeby służyć Panu Bogu z całego serca, jak najbardziej, jak najwięcej. I byłem przekonany, że tym, kto najbardziej służy Panu Bogu, jest ksiądz. I zostałem księdzem. Ale to nie tak. To nie tak działa. To wcale nie jest tak, że ksiądz z definicji jest tym, kto najbardziej służy Panu Bogu. Osoby świeckie także mogą służyć Bogu. Osoby świeckie mogą służyć Panu Bogu równie dobrze jak księża. Więcej, osoby świeckie mogą służyć Panu Bogu bardziej niż niejedni duchowni. Często tak się dzieje. Bo nie ma żadnej innej taryfy dla świeckiego i dla duchownego. Wszyscy jesteśmy wezwani do tego, by jednakowo służyć Panu Bogu, jednakowo dużo, z całym oddaniem i całym sercem. Godność powołania każdego człowieka, czy to świeckiego, czy duchownego, zasadza się i ma fundament w chrzcie. Tu wyrasta godność każdego. Godność człowieka wierzącego, który jest prorokiem, który jest kapłanem, który jest królem. Dlatego zapraszam Cię do tego, żebyś wysłuchał, wysłuchał katechezy, w której mówię o, yy, o powołaniu człowieka świeckiego, o powołaniu do bycia prorokiem. Zachęcam i zapraszam. I szczęść Boże.